To, o czym powiedział Krzysztof Kasprzak. Ósmy wyścig, no i e, chyba decydująca zagrywka taktyczna trenera Aleksandra Janasa, trenera Kronopolu Zielona Góra. Jego zespół przegrywa w Lesznie różnicą dwunastu punktów. No i trener Janas decyduje się na złotą rezerwę taktyczną, a więc na Jokera w miejsce Artioma Wojdakowa, który otrzymał tylko szansę jednego wyjazdu na tor w Lesznie, przynajmniej dotychczas. Pojedzie Grzegorz Walasek jako joker. Jego punkty liczyć się będą podwójnie w tym wyścigu. W miejsce Dobruckiego, zastępstwo zawodnika, pojedzie w kasku żółtym Grzegorz Zengota, on na Państwa ekranach. No ale Joker z Zielonej Góry zadanie ma piekielnie trudne, bo spotka się z parą dwóch małych wzrostem, ale wspaniale dziś jeżdżących zawodników, Jarosławem Hampelem i Przemysławem Pawlickim. Idąc, Krzysztof, twoją teorią, czym mniejszy, tym w Lesznie lepszy. A jak to się dzieje, że tutaj świetnie jeździ Tomasz Golob?
Rafał Dobrucki czasami bardzo dobrze tutaj jeździ.
O właśnie, brakuje go dzisiaj tutaj w drużynie zielonogórskiej, przypomnijmy.
Grzesiek Walasek startuje z pola pierwszego, także wydaje mi się, że to jest dobry moment na Jokera. Szybko spróbować zniwelować tą, tą dużą stratę. Przemek Pawlicki, tak doskonale startujący w poprzednim biegu, jedzie z czwartego pola startowego, więc zielonogórzanie mają nadzieję, nadzieję, że tym razem tak dobrze mu nie wyjdzie.
Czyli wybór taktyczny ze wszechmiar słuszny, czy tak będzie też na mecie tego wyścigu? Walasek, Hampel, Zengota i Pawlicki. Walasek i Hampel, ależ na łokcie ciasno tam poszli. I Hampel, i Walasek, ale niespodziewanie teraz odeszli od krawężnika zielonogórzanie. Świetnie tam wjechał Jarosław Hampel i on jest pierwszy. Za jego plecami Zengota. Walasek na trzeciej pozycji. Problemy na pierwszym łuku miał Przemysław Pawlicki, ale myślę, że ten młodzian z Leszna może jeszcze sporo w tym wyścigu namieszać. Fantastyczna szarża Hampela, on jest pierwszy, a Pawlicki już poradził sobie z Zengotą po raz trzeci w tym spotkaniu i myślę, że ten sam los czeka teraz Grzegorza Walaska, bo ten młokos naprawdę nic sobie nie robi z tego, że jeździ ze znacznie wyżej notowanymi zawodnikami. Ostatnie okrążenie, ale Walasek ciągle nie może być pewien swego, nie może być pewien tych czterech punktów. To da drużynie zielonogórskiej tylko remis, tylko remis. No tylko i aż remis, bo O pół motocykla przegrał tylko z Grzegorzem Walaskiem Przemysław Pawlicki. No, ma się z czego cieszyć. Jarosław Hampel uniemożliwił skorzystanie skuteczne z Jokera Zielonogórzanom. Świetna szarża. Zielonogórzanie znaleźli się na dwóch pierwszych miejscach, ale od krawężnika zaatakował Hampel. No i on pomknął po trzy punkty. E, trzy punkty Hampel, cztery punkty Grzegorz Walasek, bo jechał jako joker. Jeden punkt Przemysław Pawlicki, bez punktu Grzegorz Zengota. Cztery do czterech. E, kończy się takim rezultatem wyścig ósmy i Leszczynianie nadal utrzymują e, dwunastopunktowe prowadzenie. Prowadzą trzydzieści jeden do dziewiętnastu.